Katarzyna Herman, chociaż znana i ceniona w polskim świecie sztuki, nie boi się otwarcie mówić o trudnych tematach, które wciąż dotyczą branży, w której działa. Ostatnio jej nazwisko stało się głośne nie tylko w kontekście nowego sezonu popularnego serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt, ale również za sprawą niecodziennej roli, w której wciela się w surową nauczycielkę baletu w międzynarodowym horrorze Brzydka siostra. W rozmowie z Super Expressem aktorka podzieliła się osobistymi wspomnieniami, nawiązując do własnych doświadczeń z czasów, gdy była uczennicą szkoły baletowej. Katarzyna, mająca obecnie pięćdziesiąt trzy lata, nikogo nie kryje, że balet nie był dla niej sielanką. Przyznała, że w młodym wieku padła ofiarą przemocy, która niestety była codziennością w środowisku tanecznym. Balet to reżim, którego uczą się bardzo małe dziewczynki i to zostaje w kościach, mówi z pewnym smutkiem, ale i determinacją. Wspomina surową atmosferę swojej szkoły, w której nie liczyły się wyłącznie umiejętności taneczne, ale także wygląd oraz waga. Pamiętam moją nauczycielkę, która już nie uczy, ale jej metody wciąż mam w pamięci. Szkoła baletowa była bardzo opresyjna. Mówiła o wadze, wzroście, budowie ciała. Zaburzenia odżywiania były codziennością. Trzeba było być lekkim, by tańczyć lekko. Jej doświadczenia zaczęły się, gdy miała zaledwie dziewięć lat. Wówczas trafiła do internatu w Warszawie, zmagając się z trudnościami po przejściu z podstawówki do szkoły baletowej. Profesorka miała naprawdę twardą rękę i długo paznokcie, które przeciągały nas po kręgosłupie i łydkach, aby ściągnąć mięśnie. To by było straszne, ale robiłyśmy to wszystko, żeby dostać piątkę, wspomina. Herman zauważa również, że chociaż wiele się zmieniło od jej szkolnych lat, nieprzyjemne zjawiska wciąż pozostają aktualne. Afery nadal wychodzą na jaw, a form, którymi można nas dotknąć, ciągle jest wiele, podkreśla, przywołując wspomnienie swojej nauczycielki tańca, która nie biła, lecz raniła słowami. To, co wydaje się być ledwie chłodną obserwacją, dla wielu osób może być prawdziwą tragedią. W niezwykle osobistej chwili Herman odnosi się do swojego doświadczenia z pracy nad Brzydką siostrą. Pewnego dnia podeszła do mnie nauczycielka z przeszłości, biorąc mnie za brodę, gdy grałam nauczycielkę w filmie, i spytała: a co ty tak dobrze wyglądasz? Co sobie zrobiłaś? Odpowiedziałam jej, że nie palę, nie piję i ćwiczę. Może to działa. W tym kontekście zauważa, że nawet pozornie niewinny komentarz może być formą przemocy, a presja dotycząca wyglądu dotyka wiele kobiet, w tym również ją samą. Jeśli jesteś za gruba, to źle, jeśli za chuda, również. Jeśli ładna, to za ładna, a jeśli brzydka, to szpetna i tak w kółko. Czasy, w których żyjemy, wymuszają na społeczeństwie refleksję nad tymi problemami. Każdemu, kto potrzebuje wsparcia, Herman przypomina o możliwości skontaktowania się z całodobowym Centrum Wsparcia pod numerem osiemset siedemdziesiąt dwa dwieście dwadzieścia dwa. Pod tym numerem czekają psycholodzy z Fundacji ITAKA, gotowi do pomocy oraz skierowania na odpowiednią placówkę pomocową. Warto pamiętać, że pomoc jest dostępna również dla bliskich osób, które przeżywają trudne chwile. Tego rodzaju rozmowy mogą być kluczowe dla zdrowia psychicznego każdego z nas, a świadome podejście do przeszłości może zmienić przyszłość.